Jedziesz.
Cześć, cześć wszystkim, z tej strony Arek Brzękowski. W imieniu całej ekipy Qopen TV, Formuła B1-3-5 i Quay Rokietnica Open chciałbym życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku. Ten był bardzo trudny, a miejmy nadzieję, że następny będzie już całkowicie normalny i wrócimy do normalnej rywalizacji przy stołach.
Pomyślności.
Czy chcielibyście panowie dodać swoje życzenia?
Myślę, że możemy podsumować ten rok 2020.
No był ciężki, ale daliśmy radę. Dużo, dużo nowych wyzwań.
No w szczególności nowy pomysł, czyli oczywiście Formuła B1-3-5.
5.
No tutaj no, pomysł się tak rozwinął, że no po prostu już niedługo będzie turniej. Może powiesz parę słów o tym turnieju.
Tak jest. Teraz ogłoszenia parafialne. Już 17 stycznia odbędzie się turniej w najtrudniejszą odmianę gry, czyli Formułę B1-3-5 Pro. Turniej będzie zaproszeniowy. W zawodach udział będzie mogło wziąć 16 zawodników. My będziemy ich wybierać, ale jeśli macie dużą chęć zagrania, to zapraszamy do kontaktu, to wtedy rozpatrzymy wasze kandydatury. Pula nagród to będzie 4000 zł i 100 zł wpisowego. Także zapraszam.
Już dzisiaj możemy zdradzić, oczywiście pierwszym zawodnikiem będzie Radosław Babica.
Tak.
Każdego kolejnego dnia w nowym roku będziemy publikować no, kolejnych graczy.
Tak, i każdy może się zgłosić i wtedy może uda się dostać do turnieju.
Kontakt do nas to proszę pisać na Quay Rokietnica Open. Jest też dostępny na Formuła B1-3-5 Pro.
Pro.
Ale no ogólnie też na stronie.
Tak jest. No i to będzie turniej w Formułę Pro, ale też dla pozostałych zawodników zorganizujemy zawody już w lutym w Formułę Standard, czyli w tą łatwiejszą wersję, gdzie nie trzeba wbijać po numerach. Tam formuła będzie otwarta, każdy będzie mógł się zapisać, zagrać i zobaczymy, ile będzie osób. Wpisowe to 35 zł, co sumując z wpisowym w pierwszym turnieju da 135, czyli tą naszą magiczną liczbę. My będziemy pracować chyba jeszcze więcej w kolejnym roku i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo.
No tak, rozpoczęcie też turnieju standard wiąże się z tym, że po prostu przygotujemy już platformę standard do użytku. Może powiedz, jakie są zasady, czym różni się ona od pro?
No tak, tutaj też przed chwilą wspominałem, że nie trzeba wbijać po numerach, po prostu rozbijamy, gramy aż się pomylimy, czyli wbijamy cokolwiek, każdą bilę możemy wbić, oprócz białej oczywiście. No i kiedy się pomylimy, to podliczamy punkty. Mamy też zasady nagrane, także tutaj udostępnimy link.
Wyślimy link, będzie w opisie, w komentarzu podany, więc proszę się Państwo nie stresować, wszystkie szczegóły też.
No tak, czyli podsumujmy, tak? Czyli nowy turniej w nowym roku, 17 zacznie się, 17 stycznia. Będzie to turniej dla graczy pro. Planujemy zaproszeniowy.
Zaproszeniowy turniej.
Oczywiście, jeśli też byście chcieli zagrać z najlepszymi, rozpoczniemy każdą kandydaturę. Wystarczy do nas napisać, skontaktować się z nami. Wszystko będzie w komentarzach, znaczy w opisie filmu. <laughs> I generalnie chodzi o to, że Może początkowo jesteśmy zainteresowani rozpoczęciem turnieju dla 16 osób, ale jeśli będzie dużo chętnych i to będą dobre kandydatury, że wiemy, że ktoś sobie poradzi w tym pro i nie odpadnie przy pierwszych kilku podejściach, no to jak najbardziej rozważymy kandydatury i nawet możemy poszerzyć taki zakres po prostu uczestników turnieju.
Rozważymy kandydaturę. Dokładnie.
No to jeszcze wszystko zobaczymy, na pewno odbędą się dwa turnieje. Dodatkowo jeszcze planujemy też rozwijanie cały czas naszej telewizji. Prawdopodobnie w styczniu ukaże się kolejna ankieta bilardowa. Na pewno powrócimy z magazynami, jeśli wam przypadły do gustu.
Z quizami również.
I z quizami, bo to było dużo uczestników, cieszymy się bardzo.
Tak, no trzeba powiedzieć, że końcówka tego roku, czyli jak kończymy ten rok, tak rozpoczniemy ten nowy, no nie zwalniamy tempa, liczymy, że po prostu rozwiniemy ten tutaj świat bilardowy w Polsce, że jeszcze będzie bardziej aktywny, będzie dużo rzeczy, których po prostu no nie było, z różnych pewnie przyczyn, ale po prostu staramy się, żeby jak najlepiej to wszystko wypadło i żebyśmy po prostu ruszyli z kopyta w tym 2021 roku i zdobyli go, że tak powiem, nawet na całym świecie, bo no mówię, no projekt jest globalny i na pewno już będzie angielskojęzyczna wersja w 2021 roku, będą już gracze z całego świata i tylko, tylko, tylko czekać na turnieje, zapisywać się, grać, stawać się lepszym. Aha, i ważna rzecz. Chcemy też powiedzieć, że uczestnictwo w Formule B1-3-5 Standard w turnieju Formuły B1-3-5 Standard wiąże się z tym, że no oczywiście musimy mieć na konto na formule i druga rzecz, że musimy rozegrać co najmniej jeden mecz na formule.
Dokładnie.
Tak jest, panowie, chcielibyście jeszcze coś dodać, czy...
No jeszcze tak podsumowując też życzenia jakieś noworoczne tutaj Arek złożył, jeszcze tutaj jest, dołączy się do życzeń, żeby przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Miejmy nadzieję, że nowy rok przyniesie nam no dużo lepsze wydarzenia niż poprzedni. No i tym optymistycznym akcentem myślę, że ja ze swojej strony skończę. Pamiętajcie jeszcze linki wszystkie w opisie do Qopen TV, to jest nasza telewizja bilardowa, Facebook. No i subskrybujcie.
Tak, zapraszamy też na stronę internetową telewizji, bo tam wszystkie materiały będą opublikowane w jednym miejscu i ładnie opisane.
Tak, staramy się też zmodernizować tą stronę, wiemy, że nie jest idealna, oczywiście cały czas nad nią pracujemy, no ale wiecie, ile mamy teraz dużo pracy, no trzeba przyznać, że sama formuła jest po prostu...
Liczymy na wasze wsparcie, więc jakieś tam łapeczki w górę czasem można rzucić.
No pewnie, że tak.
Tak jest. My dziękujemy wam.
Oczywiście jakieś komentarze też, bo czekamy też na jakieś sugestie, może po...
Tak, no ostatnio fajnie tutaj dużo, dużo z Was napisało komentarzy, co możemy zmienić w formule. Wszystko już zostało przesłane do naszych informatyków, mają no niezły zawrót głowy, no ale wszystko robimy właśnie dla Was, żebyśmy się po prostu rozwijali, żebyśmy faktycznie stworzyli pierwszą platformę bilardową na świecie. I to, która zacznie jakby swoją karierę w Polsce.
Dokładnie. Więc
Tak jest. Pamiętajcie, że robimy to dla was. My dziękujemy za ten rok i widzimy się już w następnym. Także do zobaczenia. Dziękujemy. Cześć!
cześć.